Ostatnio bieliliśmy drzewa w sadzie, a dziś działamy z nimi dalej. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Moi drodzy, moi kochani, no jest ten czas teraz w ciągu roku, który poświęcamy bardzo często na przycinanie roślin owocowych, drzew owocowych, krzewów owocowych. Już powoli w zasadzie nam się kończy ten czas, bo już coraz więcej pędów, pąków się pojawia i nie chcemy za mocno obciąć tych naszych roślin. W takim przypadku lepiej poczekać, ale tak jak mówię, jeszcze jest końcówka tego czasu, który możemy na to przycinanie poświęcić i dzisiaj właśnie taki odcinek, który będzie w tym pomagał. Więc od czego zaczniemy? Przydadzą nam się narzędzia. Po pierwsze poradnik, bo jak nie wiemy, jak coś robić, to lepiej się poradzić. Z przycinaniem jest taka stara zasada, którą zawsze powtarzam, że lepiej przycinać źle niż nie przycinać wcale, ale tak czy inaczej przyda się poradnik. Ja korzystam ze szkoły cięcia. Tutaj jest akurat szkoła cięcia numer 2, dotycząca w całości poświęcona tak naprawdę roślinom owocowym. I tutaj znajdziemy mnóstwo, mnóstwo przydatnych porad, takich wstępnych, jak w ogóle się zabrać do cięcia, ale też kilkadziesiąt gatunków roślin dokładnie, szczegółowo opisanych, jak tniemy w pierwszym roku, jak od razu po posadzeniu, jak po 3 latach, jak starsze drzewa i tak dalej, i tak dalej. To jest pierwsza rzecz, a druga to oczywiście narzędzia, ostre narzędzia, ostry sekator, ostra piła i czyste, czyste, tak żeby nie przenosić chorób, nie przenosić ewentualnych szkodników, takich mikroorganizmów. Także mamy to i zabieramy się teraz do cięcia. I tak naprawdę miałem nagrać cały odcinek, w którym pokażę, jak obcinam całe drzewo, tak żeby też łatwiej było, ale jest pogoda niesprzyjająca, a pogoda to jest pierwsza rzecz, która jest ważna właśnie przy przycinaniu. Ważne, żeby było sucho przez 3 dni chociażby do momentu cięcia i po cięciu, żeby nam po prostu efekt nie zniweczył tej naszej całej pracy, żeby drzewo nam nie zgniło na przykład w jakiś sposób. Także pogoda jest pierwszą rzeczą. Od kilku dni pada, a chcę nagrać to wideo i postanowiłem po prostu zrobić taki króciutki poradnik na temat przycinania. I pierwsza zasada, którą warto stosować, którą należy stosować, to sposób trzymania sekatora. Z pozoru błaha rzecz, mogłoby się wydawać, że obojętnie jak trzymamy, ważne, że gałązka jest obcięta, ale nie. Zobaczcie, ta górna część z ostrzem powinna być zawsze od strony drzewa, od tej strony, która zostaje, a ta dolna część, bardziej tępa, powinna być od strony która odpadnie nam. Także to jest pierwsza taka zasada, a druga to jest też związana z tym wszystkim, czyli nie obcinamy gałązek samą końcówką ostrza sekatora, czyli po prostu tą gałązkę wpychamy jak najgłębiej między ostrza, tak żeby ten uścisk sekatora był jak najmocniejszy, jak najbardziej pewny. To jest taka pierwsza rzecz, o której trzeba pamiętać. Kolejna rzecz, o której zawsze warto pamiętać, to miejsce cięcia i sposób cięcia. Generalnie gałązki nie przycinamy pod kątem prostym, tylko zawsze pod kątem około 45 stopni. No i teraz tak, mamy te nasze oczka, jak to pięknie nazywamy, oczka na gałązce i tniemy zawsze nad oczkiem, ale nie tniemy w taki sposób, żeby ten kąt opadania był skierowany w kierunku oczka, tylko właśnie w przeciwną stronę, bo kiedy woda będzie spływała po tym przeciętym kawałku, po tym skosie, to będzie nam kapała na to nasze oczko, na ten nasz pąk. Więc robimy w odwrotną stronę, żeby woda kapała, zlatywała w drugą stronę. Kolejna sprawa, nie tniemy zbyt wysoko nad tym oczkiem, ani bezpośrednio nad tym oczkiem. Tniemy około 1 centymetra nad, także centymetr nad i kąt opadania w przeciwną stronę od oczka. I teraz kolejna rzecz jest taka, że zastanawiamy się, nad którym oczkiem ciąć, czy nad tym niżej, czy nad tym wyżej może. I tutaj sprawa jest dosyć prosta. Musimy zobaczyć, w którą stronę drzewa jest skierowane to oczko, bo jeśli to oczko niższe na przykład jest skierowane w kierunku drzewa, to w momencie jak nad nim przytniemy, to ten nowy pęd, który wyrośnie z tego oczka, nad którym przycinamy, będzie nam rósł w stronę drzewa i będzie się krzyżował z innymi gałęziami. Ale mamy to drugie oczko wyżej i ono jest skierowane na zewnątrz drzewa, czyli jak nad nim przytniemy, to ten nowy pęd, który z tego oczka wyrośnie, będzie się kierował na zewnątrz, czyli nie będzie się krzyżował nam z tymi wewnętrznymi gałęziami. Więc przycinamy właśnie nad tym oczkiem, które skierowane jest na zewnątrz drzewa, tak żeby nam się te gałązki nowe nie krzyżowały. Także kilka takich krótkich wskazówek. To nie jest wszystko, bo tej wiedzy odnośnie przycinania jest znacznie, znacznie więcej, ale tak jak widać, nie jest to wcale takie trudne. A korzystając z okazji, chciałbym Cię do czegoś zaprosić, no bo dzisiaj mamy walentynki w momencie, jak to wideo publikuję, a my wszyscy ogrodnicy też kochamy nasze rośliny. I dzisiaj właśnie rozpoczynamy w naszym sklepie internetowym akcję KOCHAM, KOCHAM nasiona.
I wszystkie nasiona, warzywa, kwiaty, trawy, zioła, wszystko, wszystkie nasiona 10% taniej przez cały następny tydzień. Także zapraszam, link znajdziecie poniżej w opisie. No i w tym wideo to wszystko. Jeśli Ci się podobało, zostaw proszę łapkę w górę, napisz w komentarzu, czy też przycinasz swoje rośliny, czy też przycinasz swoje drzewa owocowe. A jeśli chcesz, żeby YouTube powiadamiał Cię o następnych filmach na naszym kanale, zostaw subskrypcję, wtedy takie powiadomienia będziesz otrzymywać. Także to już naprawdę wszystko. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć!